Przydałoby Ci się więcej FIFA Coins? Najlepszą ofertę znajdziesz na supercoinsy.pl. Event FUTTIES wciąż trwa, a wraz z nim tematyczna promocja. Z kodem widocznym na ekranie dostaniesz 10% zniżki na coinsy. Dodatkowo każdy zakup to szansa na darmową kartę specjalną. Szczegóły w opisie, polecam. Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Jak pewnie już wiecie, a jeśli nie, to właśnie się dowiadujecie, Kamil Grosicki zagra w polskiej lidze. Podpisał kontrakt z Pogonią Szczecin, a my oczywiście przetestujemy sobie, jak to będzie wyglądać tutaj w FIFA 21, jak sobie poradzi. Tak więc przede wszystkim na początku wyszukajmy Kamila Grosickiego. Przeniesiemy sobie go oczywiście w ustawieniach do Pogoni Szczecin, bo wiadomo, że EA takiej aktualizacji w tej FIFA już nie wypuści. Ocena 71, West Bromwich Albion, jest oczywiście tutaj Polska Liga, tak więc teraz sobie tylko wyszukujemy Pogoni Szczecin, no i jest. Wam przypominam o zostawieniu łapki w górę, jeśli film Wam się spodoba i chcecie zobaczyć więcej tego typu eksperymentów. My jeszcze przejdziemy sobie do składów, tak żeby po prostu Grosickiego ustawić w składzie Pogoni, żeby nie było czasem jakichś niejasności w wypadku, gdyby wiecie, no nie występował w pierwszym składzie, czy też powiedzmy był na rezerwach cały czas, dlatego dodajemy sobie Kamila Grosickiego do pierwszego składu. Tu myślę, możemy sobie Lukę Zahovicia w ogóle wrzucić. No i mamy gotowy skład Pogoni Szczecin. Kamil Grosicki wraca do polskiej ligi. Jak mu pójdzie? Zobaczymy. Tak więc w tym momencie przeskakujemy sobie już do trybu kariery. Odpalam ją, no i słyszymy się za chwileczkę. No jesteśmy po zakończeniu sezonu, możemy sobie zajrzeć, jak tutaj wszystkie statystyki wyglądały. Na początek może ogólnie Pogoń Szczecin i jak im poszło w ligowej tabeli, a tutaj Pogoń mamy na szóstej pozycji, tak więc miejsce myślę, no jak na nich całkiem ok, natomiast myślę, że nawet lekko poniżej oczekiwań. Grosicki chyba tutaj zbytnio im nie pomógł, no ale to oczywiście zobaczymy sobie za chwileczkę, jak to wyglądało w indywidualnych statystykach. W Pucharze Polski zobaczmy, dokąd doszła Pogoń Szczecin i tutaj widzimy, że Pogoń w pierwszej rundzie pokonała Zagłębie Lubin 2-1, a w ćwierćfinale uległa Jagiellonii 2-1, tak więc no tutaj Pogoń Szczecin dosyć szybko się pożegnała z Pucharem Polski. Kolejna ważna rzecz, jaką oczywiście sobie zobaczymy, to są statystyki zawodników. Czy mamy gdzieś tutaj Grosickiego na górze? Widzimy, że na trzecim miejscu jest Gorgon z 11 bramkami. Póki co nie widzę tutaj nikogo z Pogoni już na tej liście, tak więc no chyba nie zobaczymy tutaj Grosickiego nigdzie w topowych częściach najlepszych strzelców. Jeśli chodzi natomiast o asysty, mamy Gorgona i mamy Drygasa na 10 i 11 pozycji. Zjedźmy sobie niżej i tutaj Grosickiego także nie widzę, czyli chyba no nie podołał w tej polskiej lidze. Zobaczmy sobie jeszcze Puchar Polski. W asystach jest Frąszczak, którego w rzeczywistości już w Pogoni nie ma. Jest Kowalczyk na 20 pozycji. No a w najlepszych strzelcach jest Frąszczak także dosyć wysoko. No i to tyle, jeśli chodzi o Pogoń Szczecin. Jest też Kowalczyk. No cóż, póki co Grosickiego nie zobaczyliśmy nigdzie. Zobaczmy w ogóle, w ilu meczach on wystąpił, jak te statystyki dokładnie się prezentują.
No i lecimy sobie. Jest Kamil Grosicki, 14 spotkań tylko na jego koncie, 1 gol i 1 asysta. Szczerze mówiąc, wygląda to fatalnie. No mamy tutaj porównywalnie jakby no pod ilością spotkań no do Sebastiana Kowalczyka, tak więc wydaje mi się, że tutaj dosyć tak na zmianę grali, no ale jednak Kowalczyk strzelił 3 gole i jedną asystę, tak więc no nieco lepiej. Ta średnia ocen też wygląda u niego lepiej. No tak więc jeśli chodzi o Grosickiego, szczerze mówiąc, fatalny wynik w porównaniu na przykład do Lukasa Podolskiego, którego testowaliśmy sobie w Górniku Zabrze, jak sobie poradzi. Ogólnie mówiąc, jest jeszcze Rafał Kurzawa na pozycji lewego pomocnika i Hostika, no i wszyscy z nich mają lepsze statystyki niż Grosicki. Nawet Hostika grając tylko w 6 meczach i to wchodząc pewnie z ławki, tak więc no Grosicki tutaj dosyć negatywnie zaskoczył. Ogólnie mówiąc, jeśli sobie ich ustawimy chronologicznie, od średnio, nie chronologicznie, tylko średnią ocen, no to mamy tutaj Grosickiego na dosyć takiej odległej pozycji. No nie będę teraz liczył, które to jest miejsce, ale powiedziałbym, że coś około 15, coś takiego. No tak więc naprawdę wygląda to no dosyć mocno słabo. Jeśli chodzi o jego ocenę, zobaczmy sobie jeszcze, czy tutaj spadła ta ocena, czy mniej więcej trzyma się na jednym stabilnym poziomie. Wydaje mi się, że też mogła spaść z powodu wieku Kamila. Natomiast zobaczymy sobie jeszcze, czy gdzieś po sezonie odchodzi, czy zostaje w Pogoni. Oceny nie widzimy, forma jak widać jest zła, no i kariery jeszcze nie kończy, czyli zostaje w Pogoni jeszcze na minimum powiedzmy jeden sezon, bo wyskoczyłaby informacja, że wiecie, że wygasa mu kontrakt, bądź też, że po prostu kończy karierę po tym sezonie. Zobaczmy sobie jeszcze na szybko jego ocenę ogólną. Musimy w tym celu przesymulować oczywiście tydzień w kalendarzu i wszystko będzie jasne. Tak więc na zakończenie sobie jeszcze tą jego ocenkę zobaczymy. Wydaje mi się, że to będzie coś około 71, może 70, że po prostu przez tą jego słabą formę mogło mu to spaść o 1, maksymalnie gdzieś tam 2-3 punkty w dół. Tak więc zobaczmy sobie szybko Kamil Grosicki, jak wygląda w tym momencie jego ocena. Jest to ocena 70, tak więc o 2 powędrowała w dół. Tak to właśnie wygląda, jeśli chodzi o Kamila Grosickiego w Pogoni Szczecin. Dosyć zaskakująco, ale pod względem negatywnym. Jeśli macie jakieś jeszcze pomysły, to piszcie oczywiście w komentarzach. Na dzisiaj to tyle. Szybciutki film, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia i siemanko.